Nowy Speedcross 5. Siema, cześć i czołem, z tej strony Łukasz. Dzisiaj w skrócie opowiem Wam o swoich wrażeniach na temat nowego Speedcrossa 5. Speedcrossa kojarzy chyba każdy. To najbardziej popularny but terenowy w Polsce i chyba nie ma osoby, która na słowo Speedcross nie jest w stanie wyobrazić sobie, o jakiego buta chodzi. Dlatego Salomon, idąc z duchem trailowego czasu, postanowił wypuścić kolejną wersję swojego flagowca o numerze 5. Na pierwszy rzut oka w bucie nie zmieniło się za wiele. Nadal mało amortyzacji, nadal wysokie klocki i agresywny bieżnik. Natomiast dopiero gdy bliżej przyjrzymy się temu cacku i będziemy mieli okazję go założyć, poczujemy dużą różnicę porównując do starszych modeli. Przede wszystkim największą zmianą w bucie jest chyba szerokość cholewki. Speedcross 5 został poszerzony, dzięki czemu osoby z szerszą stopą są w stanie wsadzić ją bez problemu i biegać w takim bucie. Dodatkowo zmieniony został materiał cholewki na bardziej delikatny i meszowy, dzięki czemu po włożeniu stopy do buta czujemy się w nim pewnie, a także miękko, co może brzmieć trochę dziwnie, ale tak jest. Kolejną nowością w bucie jest zmiana bieżnika. Klocki zostały delikatnie powiększone, zmienił się układ i rozstaw tych klocków, a także ich ilość w podeszwie, dzięki czemu błoto pozostałe na bucie łatwiej będzie od niego odpadać. Jakkolwiek to brzmi. Kolejnym ważnym elementem, który został zmieniony w nowym Speedcrossie, jest jego zapiętek. Przede wszystkim porównując go do starszych modeli, został podniesiony, dzięki czemu dużo lepiej trzyma pięty, a także chroni dodatkowo Achillesa. Pozostałe elementy w bucie zostały niezmienione, czyli standardowo podeszwa na gumie Contagrip, dającej dobrą przyczepność, znany ze starszych modeli system Quick Lace oraz dużo amortyzacji na pięcie. Aha, i bardzo ważna informacja dotycząca cholewki. Oprócz szerokości materiału zmienił się też system mocowania tej cholewki. W starej czwórce ten otok dookoła buta był przyszywany, natomiast tutaj mamy go zgrzewanego na ciepło, co zmniejsza wagę buta, natomiast nie wiem, jak będzie z wytrzymałością. W mojej ocenie jest to lepsze rozwiązanie, ale znam osoby, które narzekają. I pozdrawiam te osoby. Ja swój model posiadam od połowy stycznia, mam w nim przebiegane jakieś 300-350 km w terenie. Ale i nie tylko. Zdarzało mi się w nim biegać troszeczkę po asfalcie. I powiem szczerze, gdybym tylko mógł, biegałbym w tym bucie non-stop. Dlaczego? Przede wszystkim ze względu na tą szerokość cholewki. Stary Speedcross 4 był dla mnie po prostu troszkę za wąski, przez co miałem wrażenie, że but mnie za mocno opina i krew nie dopływa mi do kończyn. Druga sprawa to jest bieżnik. Tak jak mówiłem, został on troszkę zmieniony, przez co wydaje mi się, że dużo lepiej trzyma na nierównym terenie, a przede wszystkim w miękkim terenie, czyli błoto, śnieg, tam gdzie tak naprawdę ten but spisuje się najlepiej. Kolejną rzeczą jest wyściółka. Wyściółka? Wyściółka? Chyba tak to możemy nazwać. Element w środku buta.
Mam wrażenie, że dzięki temu, że została zwiększona ta ilość pianki, czuję się bardziej komfortowo w tym bucie, przez co nie ma tutaj wrażenia niestabilności, a także twardości, którą znałem z poprzednich modeli. Chciałbym powiedzieć, że but ma same plusy, ale nie ma. Podczas biegania w dużej ilości śniegu, gdzie but nasiąknął po prostu wodą, podwinęła mi się wkładka. Podczas zbiegu, co było irytujące. Na początku myślałem, że to skarpeta, a niestety okazało się, że ta wkładka z przodu gdzieś tam zaczęła nasiąkać dużą ilością wody i potu i się zwinęła. Naprawiłem to szybko, w sensie wyciągając wkładkę po prostu i ją prostując, ale to było coś, co mnie bardzo zaniepokoiło. Atutem tej nowej cholewki jest to, że w momencie, kiedy nasiąka dużą ilością wody, bardzo szybko ją odprowadza. Ja biegając po śniegu około 20-kilometrowy trening, robiąc go non-stop w śniegu, po 15 kilometrach już czułem sporą ilość wody, natomiast zbiegając, ona cała się straciła. But stał się lżejszy. Nie ma co ukrywać, ten Speedcross nie należy do najlżejszych butów. W tej chwili jego waga wynosi 330 gram. To sporo, jak na buta terenowego. Ale broni się tym, że dobrze trzyma się na stopie i nie czuć tej wagi. On faktycznie dzięki tej nowej wyściółce, będę to powtarzał, daje duży komfort. Natomiast trzeba pamiętać, że nie jest to but na każdy teren. Jego przeznaczeniem głównie to jest błoto, śnieg, tam gdzie będzie teren nas amortyzował. Biegając po twardszej nawierzchni, no przy dłuższym dystansie czułem, że jednak zaczyna brakować na śródstopiu amortyzacji, przez co stopy męczyły się trochę bardziej niż w bucie takim z większą amortyzacją. Buta przetestowałem w różnych warunkach, biegając po śniegu, po błocie, po asfalcie, w terenie leśnym. Nie wiem, gdzie jeszcze biegałem. Ty wiesz? Nie wiesz? No trudno. Buta oceniam na mocną ósemkę w skali 10-punktowej. Przede wszystkim za tą szerokość, za to dopasowanie, zatrzymanie stopy. No i to jest Speedcross, no coś mogę więcej powiedzieć. No, ta wkładka troszeczkę zaniżyła tą ocenę, ale myślę, że to jest do dopracowania. Komu poleciłbym tego buta? Przede wszystkim musimy pamiętać, no but na błoto i śnieg, na miękki teren, nie posiada dużej amortyzacji, więc tak naprawdę nie każdy będzie czuł się w nim komfortowo, ale jak ktoś szuka buta terenowego do biegów OCR albo Runmageddonów, albo do trudnego terenu, to myślę, że Speedcross sprawi się idealnie. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała i zdecydujecie się na kupno nowego Speedcrossa, a jeżeli nie, no to zachęcam mimo wszystko do subskrypcji, zostawiania tak zwanych łapek w górę. Mam nadzieję, że niedługo pojawią się kolejne recenzje butów, w tym też asfaltowych, bo biegam po asfalcie też. Ja póki co zbieram się na trening i mam nadzieję do zobaczenia w następnej recenzji. Cześć! To zabieram.
Wróciłem.